Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj miał padać deszcz <laughs> i miała być ogólnie taka pogoda do spania i miałam zamiar pospać, ale obudziłam się o szóstej pięćdziesiąt. No i pogniłam sobie jeszcze trochę, ale generalnie to nie mogę powiedzieć, że się jakoś super świetnie wyspałam. I chciałabym nakręcić Wam dzisiaj vloga, takiego po prostu zwykłego, domowego w zasadzie, bo jednak będzie później padało, co mnie nawet cieszy, bo jestem jakaś zmęczona, poza tym wiecie, deszcz to zawsze jest ulga w uczuleniu. No i będę dzisiaj w domu i będę robiła różne rzeczy. <laughs> A przede wszystkim to będzie to taki vlog konsumpcyjny straszliwie, ponieważ wczoraj i przedwczoraj poodbierałam różne paczki i chciałam Wam po prostu pokazać ich zawartość. I zanim zacznę, to właśnie tak się obróciłam i zobaczyłam coś, o czym zapomniałam. Kupiłam wczoraj taką rolkową podstawkę pod kwiaty. Nie wiem, czy wiecie o czym. O, tu ma rolki. I to jest taka rolkowa podstawka, jak macie jakiegoś dużego kwiata, który stoi na podłodze, to żeby po pierwsze można było go sobie przesuwać wygodnie, po drugie, żeby też nie było takiego bezpośredniego kontaktu doniczka podłoga, gdzie może, wiecie, zbierać się woda i różne tego typu rzeczy i może to być po prostu niezdrowe dla tej podłogi, także idę to podłożyć pod kumkwata. No i tak to teraz wygląda. Ja muszę się Wam przyznać do czegoś, co po prostu jest tak głupie, ale ja kupiłam jeszcze jedną doniczkę na tego kumkwata, ona gdzieś tam stoi teraz na balkonie, aha, nie widać jest to, no nieważne. Kupiłam jeszcze jedną i byłam w Obi i nawet były te same kumkwaty i wsadziłam do tej nowej doniczki całego tego <laughs> kumkwata z tą doniczką razem w Obi, więc stwierdziłam, że no nie ma szans, no musi się zmieścić, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale w dniu zakupu tego oto kwiata kupiliśmy <laughs> inną doniczkę i się potem nie mieściło. Ale jak przyjechałam do domu, okazało się, że w Obi stoją inne kumkwaty jednak i to się dalej nie mieści. Także czekam na trzecią <laughs> doniczkę, która mogłaby pomieścić mojego kwiata i ciągle trzymam ją w tym paskudnym plastiku. A tu jest kolejna rzecz, którą Wam chciałam pokazać. Dostałam od <laughs> mojej mamy paczkę niespodziankę na imieniny kilka dni za wcześnie i jest bardzo fajna, także chciałam się Wam, z Wami nią podzielić. I to są jakieś naturalne szwajcarskie kosmetyki. Ja się przyznam, że nie oglądałam tego wczoraj zbyt dokładnie, właśnie po to, żeby zrobić jakiegoś takiego open boxa wiarygodnego. Tutaj widzę jakieś próbki chyba mi dodali. Mhm, jakieś różne małe próbeczki. No to nieważne, to sobie pooglądam potem. Tutaj jest ulotka mm, takiego... Myślę, że moja koleżanka to kiedyś subskrybowała i to była subskrypcja takiego pudełka z warzywami lokalnymi. Ja to sobie później poczytam.
I zobaczę, o co tutaj chodzi, bo może się nawet skuszę, kiedyś o tym właśnie myślałam. I tutaj mam dwadzieścia franków zniżki. Z tego co pamiętam, takie jednoosobowe pudełko kosztowało pięćdziesiąt franków na tydzień czy coś, ale nie trzeba było co tydzień zamawiać. No zobaczymy. E, tu jest następna jakaś ulotka, znowu ulotka i znowu ulotka. O, a tu jest ulotka czego? Aha, tego sklepu właśnie. Troszeczkę zmniejszyłam jasność, bo chyba była przegina, jest dosyć jasno na dworze i nic nie było widać, tak mi się wydaje. Zobaczymy. I tutaj są właściwe prezenty i bardzo mi się podobają. Powiem Wam, że ja strasznie lubię takie niespodzianki, taki po prostu dostawać pudełko z różnymi duperelami, na przykład z jakimś jedzeniem, czy właśnie kosmetykami. I dlatego też tak lubiłam ideę glossy boxów, gdy byłam w Polsce, bo po prostu nigdy nie wiesz, co tam w środku jest, <laughs> a zwykle się większość rzeczy przyda. I jest to takie strasznie przyjemne, żeby otwierać taką niespodziankę i mieć świadomość, że ktoś może o tobie pomyślał. <laughs> Także tu mam pierwszą rzecz od mamy i to są chyba rzeczy do stóp, tak jest, z Morza Martwego, peeling do stóp i balsam. Ja nigdy nie używałam kosmetyków w ogóle szwajcarskich, tak mi się wydaje, więc to jest jakaś nowość w moim życiu. A szwajcarskie kosmetyki naturalne wydaje mi się, że są dosyć popularne, znaczy mają jakąś tam renomę, więc może będą fajne, tak się spodziewam. O rety, mogłam to wszystko rozpakować. Tutaj mam jakąś Kleopatrę, kąpiel taką mleczną i myślę, że to będzie super, bo ja po prostu od dziecka mam fazę na takie, wiecie, kąpielowe rzeczy fajne, ale niekoniecznie takie pachnące kule chemiczne, tylko właśnie, żeby sobie jakiś olejów nalać, czy właśnie mleka. I tu jest najfajniejsza rzecz, ale ja nie mogę się do niej dostać. Dobra, udało mi się. I to są trzy mydełka i taki oto fajowy zestaw olejów do kąpieli właśnie, relaksujących. W sumie ja nigdy <laughs> nie wiem, czym balans różni się od relaksu w przypadku takich olejów. Jeżeli wiecie, to mi powiedzcie, czy to jest po prostu... No widzę, że tu są inne zapachy, tu jest jakaś tam szyszka, lawenda, a tutaj mamy aloesy i takie zapachy kwiatowe, ale nie wiem, co oznacza funkcja balans. <laughs> I tu mamy jeszcze energetyzujące do porannych kąpieli i chyba zaraz właśnie do takiej wanny sobie wskoczę, ponieważ jestem trochę nieogarnięta. Znaczy mam w planie zrobić poranny trening, <laughs> więc później będę wymagała kąpieli na sto procent, dlatego też na razie się nie malowałam i tak dalej. Występuję przed Wami jako taki mały potworek. I tu mamy Cytrusowy, cytrusowe mydełko, drzewo herbaciane i tu jest jeszcze róża, co będzie pewnie moim ulubionym zapachem. Także dziękuję Ci bardzo, mamuś, za superową niespodziankę imieninową. I tak jak mówię, chciałam się z Wami podzielić jej zawartością, ale jest jeszcze jedna paczka. No i oto ona, a są to znowu trzy ciuszki z Shein, które zaraz będziemy mierzyć i zobaczycie je po prostu. Na mnie jest sukienka, taka jak ja lubię, taki wór, <laughs> koszula i t-shirt. Dzień zaczęłam od wypicia trzech takich szklanek wody, to już mam za sobą. Dzisiaj bez żadnej cytryny i pieprzu, ponieważ mam podrażnione gardło, nie chcę kombinować. I teraz grzecznie słucham się Beaty, która zapewne mnie ogląda, <laughs> także no patrz, posłuchałam się Ciebie i zrobiłam sobie litr czystka i będę to tak powoli sobie żłopała dzisiaj i ma to pomóc na moje uczulenia, aczkolwiek ja jestem trochę taką hipokrytką, <laughs> bo no wiem, że na przykład nie powinnam jeść teraz produktów mlecznych, nie powinnam jeść pomidorów, w większości owoców, a ja i tak wszystko jem, a potem się dziwię, że cierpię. Ja się zabieram za śniadanie, tutaj podgrzewam mleko z miodem, a tutaj mam rozbebłane jajka z żytnią mąką na kluski lane. Także <laughs> dzisiaj będzie taki nietypowy jak na mnie posiłek śniadaniowy, ale bardzo lubię takie rzeczy, zwłaszcza kiedy trochę boli mnie gardło, także jak dla mnie jest to śniadanie idealne. A tutaj mam coś przepysznego, czyli szarlotkę z mojego przepisu. To jest szarlotka na takim kruchym spodzie z płatków owsianych, generalnie taka dietetyczna szarlotka. I tutaj na górze to, co widzicie, te takie piękne, po prostu brązowiutkie rzeczy, to jest cukier kokosowy, który jest przepyszny i taki mega karmelowy. Ja go kupiłam sobie na iHerb i stwierdziłam, że będzie tu idealnie pasował. A tu z kolei jest serniczek kazeinowy, który też możecie zobaczyć. Będzie link poniżej do tego i tego przepisu. I go sobie chyba tym razem zamiast galaretki po prostu udekoruję czekoladą gorzką. No i kluchy gotowe. Posypałam je jeszcze takimi ziarnami kakao surowymi, które też mam z iHerb. Musiałam sobie wymienić folię w telefonie i obklejanie telefonu folią to jest rzecz, w której jestem najgorsza prawdopodobnie ze wszystkich użytkowników telefonów na świecie. Zawsze mi się narobią takie bąble, które potem się trochę rozprowadzają, ale no drażnią strasznie i zawsze ta folia jest mi za duża, nie wiem, o co chodzi, ale obkleiłam sobie też tył telefonu, jako że już mi się po prostu trochę porysował i mam teraz taką naklejkę, a jak mi się znudzi, to mam jeszcze takie dwie. A na obiad dzisiaj będą takie tortille, ja zwykle zjadam jedną, Tomek zwykle zjada dwie. I do tego mamy tu różne warzywka, resztę mojego antipasti bakłażanowego, które znacie, salami, fetę, różne sosy. I do tego jest jeszcze ten mój sernik kazeinowy na deser.
Jest już po czwartej, ja w końcu nakręciłam Wam recenzję Mi Banda, na którą <laughs> dosyć długo i ja, i Wy czekaliście. Także mam nadzieję, że dzisiaj wieczorem ją zmontuję. Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to ona będzie dostępna w środę chyba? W środę o czternastej. Także zapraszam Was serdecznie, bo jutro już są inne filmiki w planie. Nagrałam Wam też denko kosmetyczne, bo przymierzałam te wszystkie ciuchy z Shein i teraz Was mogę na to mierzenie oficjalnie zaprosić. Teraz, jako że pogoda zrobiła się piękna, przestało padać i dla mnie jest teraz po prostu idealny moment, żeby wyjść na spacer, ponieważ wszystkie pyłki są na dole, ja czuję się świetnie, a jest dosyć ładnie i cieplutko, także wybieramy się na spacer. Wróciliśmy ze spaceru i ja muszę <laughs> niestety iść pod prysznic, bo no, przeliczyłam się troszeczkę i jest dużo <laughs> tych pyłków jednak w powietrzu, ale tak czy siak było ślicznie i nie żałuję absolutnie i czuję się nadal całkiem dobrze. Czeka mnie jeszcze dzisiaj parę nudnych rzeczy typu pranie, może odrabianie niemieckiego i jest już też osiemnasta, także myślę, że nie ma sensu już przedłużać tego vloga i go przeciągać i dodawać inne rzeczy, zwłaszcza że mówię, no zaraz idę pod prysznic i już będę no po prostu w piżamowo-dresowym klimacie sobie przesiadywała. Nie żebym teraz była jakaś wystrojona, ale wiecie, <laughs> zawsze lepiej niż piżama. Także dziękuję Wam bardzo za spędzenie kolejnego dnia ze mną. Ja się na dzisiaj już z Wami żegnam i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!